Gdzieś bardzo, bardzo daleko leciały sobie listy. Tak, tak, to listy do świętego Mikołaja. Dzięki nim Mikołaj wie, o czym marzy każde dziecko. Hmm, hmm. kogoś tu brakuje. Co to? List od dzieci już przyszła. Nino, Filipie. Witam Was. O, to są moi mali pomocnicy. Te słodziaki są ze mną wszędzie. O, i tu też. A, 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 wezmę tylko moje okulary. O, o, już lepiej. Nino, Filipie. Przed zaśnięciem czytałem o was. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. Jesteście z Polski, prawda? Wszyscy mówią, że bardzo szybko rośniecie. To niesamowite. Podobno bardzo lubicie jeść słodycze. Chciałbym was pochwalić za to, że bardzo kochacie rodziców. Wiem też że byliście na wspaniałych wakacjach. Mino, Filipie... A, to chyba wasze zdjęcie z wakacji. Ale cudownie. A, no, dobrze. Już wystarczy. Chodźmy lepiej sprawdzić listy od dzieci. To jest najważniejsza sprawa. Cześć. Zaraz, zaraz. Nie mogę wyjść w piżamie. Znowu będą śmiał się z mojego wielkiego brzucha. Ej, kurczę, jakoś opanować ten artystyczny chaos na mojej głowie. A, tak, tak, gwiazdeczko. Wiem, że to nie fryzura na balkar nawałowy. Czekaj, może wąsa podetnę. Nie, wąsa lepiej, nie. Tysiąc lat, ruszło. A wąs musi być. Mikołaj bez wąsów, jak święta bez Mikołaja, jak flip bez felapa. No cóż, chodźmy już sprawdzić te listy iść. Ha, ha, ha. Tak, czapka z głowy, Mikołaj gotowy. Tutaj przychodzą listy od dzieci z całego świata. Zobaczmy, co tu mamy. O co mnie ktoś prosi. No, ktoś zamówił sobie muzułka. Tylko jak go zapakować? Co my tu jeszcze mamy? A, zamówienie na misie. Dobrze, dobrze, tylko nie widzę zamówienia na wasze prezenty. Czy aby na pewno jesteście na mojej liście grzecznych dzieci? Hmm. Nie martwcie się, zaraz spytam elfa obserwatora, który cały rok was obserwował. Na pewno nam pomoże. Zadzwońmy do niego. Tam elfa obserwatora, tak dzwonię w sprawie. A, już wiem. Tak, tak, przekażę, oczywiście A. Nino, Filipie Elw Obserwator przekazał mi, że czasami wrzeszczycie w domu Czy to prawda? Przekazał też zalecenie Zawsze słuchajcie rodziców Na pewno dacie sobie radę Zaraz, zaraz, a lista grzecznych dzieci powiedział, że jest tu na biurku. Ojej, jak ja teraz sprawdzę, czy jesteście na tej liście? Hmm. Mam na to sposób. Hmm. co ja bym zrobił bez tych moich ukrytych talentów? Zobaczmy, czy jest tu wasze zdjęcie. Hmm. Ach, czekaj, czekaj, a, a tutaj nie ma, tu też nie ma. O, chyba jest. A, Cudownie. Znaczy to, że jesteście na liście grzecznych dzieci. A, gratuluję. Co jeszcze tu mamy? O. No, zazdroszczę wam takich wakacji. Oj, też bym tam pojechał. Nino? Filipie? Hmm. Tylko co z waszymi prezentami? Trzeba koniecznie zawiadomić Elfy, że jesteście na liście grzecznych dzieci, żeby zdążyły zapakować prezenty na sanie. Ach wiem, co zrobię. Hmm. Będę musiał wysłać ten list. No leć, kochany. Hmm. Chodźmy czym prędzej do moich elfów zapytać, co z waszymi prezentami. O, a co tam, moje małe elfiki? A, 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 o, faktycznie. Zapomniałbym o czymś bardzo ważnym. Drogie dzieci, poznajecie? Umieściłem te zdjęcia tutaj, bo wiem, że oni naprawdę mocno was kochają. To prawdziwe szczęście mieć takie osoby wokół siebie. Gdy skończycie oglądać ten film, pamiętajcie, żeby przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo mocno kochacie. <śmienny> Kochane elfy, słuchajcie, mam dla Was jedno specjalne zamówienie na prezent. Czy dostaliście ode mnie list? Tak? O, wyśmienicie. No to gdzie są te prezenty? Ha, Drogie dzieci, Wasze prezenty są już na sanach Świetnie, czyli możemy ruszać. Prezenty mam, tranfery najeżdżone ja mam nadzieję, że pamiętam, gdzie są hamulce cała na przyrodę! Ale prędkość! Tylko, gdzie wy mieszkacie? A w elfa obserwatora. Halo? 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 O, zasnął chyba. Od dziś nazwę go Elfem-Śpiochem. A zobaczmy, gdzie mieszkacie. A, to tutaj, prawda? O, wy śmielicie. Teraz na pewno do was trafię. No, w drogę. So you a We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.